O, ale przez krawężnik prawie przejechałem. Na styk, na styk. <laughs> No i słuchajcie, muszę poczekać, aż zatankuję ten przede mną, bo tutaj z lewej strony niby jest wolne, tutaj z prawej strony e, też jest wolne, ale i powiem wam, że <laughs> jadę się wpierniczyć w ten korek, mam jeszcze dwie godziny jazdy. Mm, gdzie dojadę? Nie wiem. Taki czyściutki zestaw. To jest to, to, co, to jest to, co lubię. Siemaneczko, witam was w kolejnym vlogu. Mamy kolejny wyjazd w trasę, słuchajcie, kolejny vlog, kolejne wyzwania i tak dalej. Słuchajcie, dzisiaj mamy godzinę siódmą trzydzieści pięć i wyjeżdżam w stronę bazy. Słuchajcie, o dziesiątej muszę wyjechać z bazy, także lecę, bo jeszcze muszę coś po drodze załatwić. E, jakieś tam małe zakupy, w sumie to już coś tam kupiłem, ale jeszcze by coś tam wypadałoby dokupić. Kurde, ale ta szyba jest upaćkana, no muszę ją kiedyś wyczyścić. Jakoś nie mogę się nigdy zebrać. <laughs> Jadę dzisiaj, słuchajcie, na bazę z taką myślą, że... Bo, bo pamiętacie ostatni wyjazd, nie? Prawda? Jak wyjechaliśmy i Mieczysław miał awarię, awarię prądu i liczę, że teraz wszystko będzie w porządku, chociaż wiecie, jak czasami bywa, czasami człowiek myśli, że będzie wszystko ok, a do końca tak wszystko nie wygląda. Jadę, słuchajcie, na bazę i się wszystko będzie okazywać. Mamy podobną trasę do ostatniej, w sensie tą wyjazdową, bo lecimy, słuchajcie, jak zwykle do U K, gdzie by, in-, gdzie by indziej. Jak na razie te wyjazdy z Polski będą tak wyglądały, nie wiem, myślę, że jeszcze, chociaż może teraz jak już wrócę z urlopu, bo w ogóle ta trasa, te kółko jest ostatnią trasą przed, przed urlopem, także no, po urlopie może już te trasy nie będą, w sumie jeszcze może, ale też nie jestem pewien w stu procentach, czy, czy na pewno. No, tych wyjazdów oczywiście z Polski na Anglię to, to u nas nie brakuje. Nie wiem, może z raz czy z dwa zdarzyło mi się nie wyjeżdżać do Anglii. Raz chyba do Francji miałem. Chyba dwa razy do Francji miałem, tak. No, do Paryża chyba mieliśmy dwa razy e, strzała. E, także tak to zazwyczaj wyjeżdżaliśmy do Anglii, więc nie ma co tutaj się spodziewać innych wyjazdów, jak na razie. I proszę Państwa, jesteśmy właśnie w Mieczysławie. <laughs> Udało się do niego przepakować, nic nie nagrywałem z przepakowywania, bo e, no co, Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, jeszcze telefonów pięćdziesiąt, kurde, tam załatwić, tu podjechać, tam coś załatwić. Jeszcze przed samą trasą kilka rzeczy miałem do ogarnięcia i po prostu nie udało mi się coś tam ponagrywać. Musiałem szybko powrzucać swoje rzeczy i cisnąć, i cisnąć. I wyjechałem, mówię, wyjadę na dwójkę, to będę się do was odpalał, no bo wcześniej sensu nie ma. Kilka spraw takich organizacyjnych z samego wyjazdu. Powiem wam, że zazwyczaj w pierwszego dnia to wszystko się dzieje tak na pełnych obrotach, wszystko tak jeszcze coś tam, to, tamto, to, tamto, trzeba poogarniać. Same te zakupy to też jest, wiecie, em, jakaś tam jakieś takie zajęcie, które czasami pojedziesz na te zakupy, jeszcze czegoś nie kupiłeś, trzeba podjechać, dokupić, no bo jak później teraz nie dokupisz, to później też już nie dokupisz i takie kombinowanie jest jak zwykle e, przed samym wyjazdem. Dużo takich ważnych, ważnych spraw. E, między innymi te zakupy też są ważne, no bo to kurczę też jest kupowanie w Polsce trochę oszczędność, bo mówię, niektóre rzeczy są dużo, dużo tańsze, a później szukanie ich na stacjach benzynowych, bo do tych sklepów, może jeszcze jakby tak wiecie, chodził po, po sklepach, po marketach, może jeszcze tam dużej różnicy by człowiek nie odczuł, ale większość rzeczy to się kupuje właśnie na stacjach benzynowych, na, na jakichś takich sklepach, na truck stopach gdzieś w Anglii. No to generalnie ceny są większe, znacznie większe. No i wtedy koszty też życia są większe w trasie, a trzeba je jak najbardziej minimalizować, żeby więcej kasy szło na inne rzeczy, a nawet na przyjemności. A co? <laughs> No, słuchajcie. Pierwsza rzecz, o której chciałem wam powiedzieć, to zaktualizowałem sobie nawigację. Z wyglądu nie różni się niczym, większość to tam mapy i tak dalej. Jakieś tam, wiecie, poprawki, jakieś fotoradary się dodały, coś takiego, no bardziej takie systemowe rzeczy. Ale też zmienił się głos w nawigacji. Jak uda mi się dzisiaj złapać, to na pewno go usłyszycie. Zresztą u mnie na, nawiga- na głos na nawigacji to długo czekać nie trzeba będzie. Gdzieś tam na pewno przy manewrach będzie się na pewno jakaś tam nawigacja odpalała, przy jakimś skręcie, zjeździe z autostrady i tak dalej, przy jakimś rondzie, to, to nawigacja cały czas ciafroli, a czasami warto się do was odpalić, nawet żeby coś powiedzieć, albo pokazać, jak jest na zewnątrz, żeby ta trajektoria lotu trasy miała jakikolwiek sens. To nawigacja czasami nieodłączny element i więc ten głos na pewno poznacie. Jeszcze nie mam swojego zdania na, na ten temat. No, zobaczymy, może coś tam po dłuższej trasie się wydedukuje z tego. Co jeszcze chciałbym wam powiedzieć? Kurde, no coś tam, co ja miałem wam powiedzieć? Hmm, a, że kurczę, miałem taką pauzę, słuchajcie, ponad sto godzin w domu, ponad sto godzin w domu odpoczywania, e, dosyć długo, bo zazwyczaj to wiecie, sześćdziesiąt sześć, to może trochę więcej i, i wyjazd, a tutaj te ponad sto godzin jednak zrobiło troszeczkę większą różnicę, fajnie sobie wypocząłem, chociaż po tamtej trasie nie byłem mocno zmęczony, no bo trasa się fajnie poukładała, te pauzy i tak dalej, tak samo, tak jak sam wam mówiłem już pod, chyba w ostatnim odcinku, e, w tym podsumowaniu, że, że ta trasa naprawdę była bardzo fajna. Poprzednio taka poukładana i to jest naprawdę na plus. I teraz wróciłem sto godzin, odbębniłem i tak naprawdę wyjeżdżam wypoczęty, bardzo fajnie się czuję, dobrze taki zregenerowany, mam pełno siły do nagrywania, do trasy, do wszystkiego, także będą odcinki, będzie więcej jeszcze jeżdżenia, będzie więcej pokazywania, także myślę, że oglądać też będziecie co mieli. No i ja będę miał dużo pracy w montażach, bo też tego montażu dużo po prostu mam. Co chciałbym wam jeszcze opowiedzieć? A właśnie, że w ogóle ta pauza spowodowała taki e, u mnie jakby, hmm, kurczę, jakby to nazwać, e, ciężko mi się znowu wrócić do vlogowania. Jak mam taką przerwę we vlogach, to znowu mi się ciężko wbić w ten rytm nagrywania, w tego pokazywania i tak dalej. A już teraz powoli wraca to na, na nowe tory. Już pamiętam o kamerze, żeby sięgnąć coś tam dla was nagrać, pokazać. Ale jak wyjeżdżałem z samochodem, jakby cały czas, kurde, jeszcze, a jeszcze, a jeszcze podjadę i te kamery za bardzo nie wyciągałem. Jakoś tak mówię, nie mogłem się wbić w ten rytm. I gdy wbiję się w trasę, w rytmy, to cały czas gdzieś ta kamera mi towarzyszy i mogę nagrywać cały czas, gdzieś coś tam dla was pokazywać, więc widzicie dużo, dużo. Jeżeli się wbije w rytm, to dużo. W trasie się dużo nagrywa, no bo ten rytm cały czas jest. E, najgorsze, gdy właśnie jest taka pauza, gdzieś tam czterdzieści godzin, coś, to wszystko się wybija z rytmu. I to nagrywanie, i te, kurcze, e, moja trasa, bo ja też inaczej się wtedy czuję. No, wiecie jak jest. No ale to już jest za nami, teraz będzie, będzie coraz więcej, e, coraz więcej energii do nagrywania, coraz bardziej będziemy się wbijać w rytm. O, nowe Volvo właśnie pojechało. E, dawno, dawno nie widziałem, widziałem pierwszy, teraz drugi raz widziałem, pierwszy raz widziałem e, na Świecku ostatnio i teraz właśnie drugi raz widziałem nowe, nowe Volvo, nowe Volvo. O, chyba tam też jedzie nowe Volvo. Czy nie? Tak, to też jest to nowe Volvo. Kurde, no, ale dzisiaj mnie obdarowali tym nowym Volvem. E, podobno bardzo fajne, nie wiem, nie jeździłem. Musiałbym, wiecie, zobaczyć, przetestować, pojeździć. Jeździłem wcześniej w poprzedniej firmie Volvo, to już wam też kiedyś opowiadałem w jednych z początkach moich filmów, gdzieś tam e, temat Volva się przewinął. Odpalam się do was, bo właśnie będziemy zjeżdżać teraz e, w sumie z jedynki e, i słuchajcie, e, może uda się właśnie na...
Po ośmiuset metrach zjedź.
O, całkiem inny dźwięk głosu nawigacji. Jeszcze jaka jest różnica do poprzedniej opcji, jaka była, to ta, że informuje cię mniej więcej dwa kilometry przed, przed tobą zjazd.
Zjedź.
Wcześniej tego nie było. E, jakieś trzy kilometry wcześniej. Wcześniej nawigacja mówiła, że za trzy kilometry skręć w prawo, tak? Mniej więcej takie było sformułowanie.
No. Zobaczymy, jak będzie się pracowało z tym dźwiękiem. Czy będzie spoko. Wiecie, chodzi o to, czy nie będzie taki zbyt męczący, nie? Jeszcze tam raz na jakiś czas, jak się odezwie, ok, ale czasami jak się, wiecie, jedzie e, po jakichś tam skrzyżowaniach, co chwilę ta nawigacja ciafroli, to czasami może tak wkurzyć ten dźwięk. Ten pierwszy dźwięk był bardzo spoko. Później on się jakoś tam zmienił, później był jeszcze inny, no a teraz znowu jest inny. No i wcześniej były to, był to kobiecy głos, a teraz widać taki typowo męski głos. Czekamy na nawigację, aż się odpali, bo tu będziemy skręcać w prawo.
Skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd.
<laughs> Ale nowy głos, nie mogę się do niego przyzwyczaić. To prawda, wiecie, kilka... Ile? Dwie godziny jedziemy? No, trochę więcej. Także jeszcze to nie zbyt długo, żeby się tam do czegoś przyzwyczaić. Ale <laughs> jakoś tak dziwnie, nie? Dziwnie. No i słuchajcie, ja jestem praktycznie na miejscu, dwa kilometry do miejsca załadunku. I co? I widzimy się na miejscu już. Wyjeżdżam, słuchajcie. O, ale przez krawężnik prawie przejechałem. Na styk, na styk. <laughs> Elegancko. No dobra, słuchajcie, załadowane, wyjeżdżam. I co? Kierujemy się w stronę Świecka. Jak, za, jak zwykle.
Na końcu drogi skręć w prawo.
Jak zwykle załadunek w tym miejscu. No to nigdzie indziej jeszcze tak sprawnie to nie idzie. Znaczy w moim przypadku akurat. Także jest się czym cieszyć, że to sprawnie idzie.
A jak jest się z czego cieszyć, to i dzień będzie lepiej prawdopodobnie mijał. <laughs> Oby tak dalej wszystko sprawnie szło i będzie dobrze. Jest godzina piętnasta. Słuchajcie, akurat wykręciłem pauzę czterdzieści pięć tutaj w oczekiwaniu, że tak powiem, na dokumenty. Znaczy, ja miałem normalną pauzę, tak? Sobie skrę-, wkręciłem pauzę ze względu na to, że jeszcze musiałem tutaj swoje rzeczy poogarniać i tak dalej. No w ogóle nie zajmowałem się tym, co tam, e, co, co tutaj było do załatwienia, no bo tutaj wszystko same, samo się robi tak naprawdę. E, ludzie tutaj, którzy to, mm, że, że tak powiem, ogarniają, no to obarczają całą robotą siebie i ja tak, że tak powiem, no mogę się, że tak powiem, wtedy relaksować i odpoczywać. Ale że po prostu pakowanie było na szybko, no to musiałem jeszcze tutaj pogarniać, a i tak wszystkiego nie ogarnąłem, będę jeszcze ogarniał podczas, wydaje mi się, myjni, nie? Jak będzie myjnia, będę ogarniał myjnię, to będę też ogarniał, słuchajcie, e, zwolnimy tutaj. Jak będę ogarniał myjnię, to będę też ogarniał tutaj, słuchajcie, w kabinie różne rzeczy. E, jedyną rzecz jeszcze musiałem ogarnąć bardzo ważną, czyli do, zacząć dodawać vloga na kanał, bo ostatnie dwa dni w domu internet po prostu dajcie spokój. Ledwo, ledwo, ledwo e, wrzucał i tak opóźnił mi vloga niedzielnego, który powinien być rano, a był dopiero chyba o godzinie dwudziestej. E, później, a czy wcześniej vlog miał być w czwartek, a był w piątek. Jakby wy to oglądacie ze sporym opóźnieniem, także tutaj, nie wiem, niektórzy powinni pamiętać, a niektórzy pewnie i tak na to nie zwrócili uwagi. Ja staram się zachować tą regularność na kanale, żeby te odcinki dodawały się w te same dni. I do tej pory przez te półtora roku prowadzenia kanału rzeczywiście to się tam jakoś udawało, tak? Ale akurat tutaj taka mała wpadka, ale też i przez moje lenistwo, bo mogłem trochę wcześniej zacząć to dodawać, miałem ku temu możliwości, tylko mówię, jakoś tak chciałem też odpocząć od tego laptopa, od tego, wiecie, wszystkiego i dlatego takie opóźnienie też z tego wynikło, ale w ogóle przez to moje lenistwo i odpoczywanie od wszystkiego, no również zaniedbałem montaż i będę musiał dużo montować po prostu w trasie, w trasie, żeby, znaczy dużo, przynajmniej jednego vloga mm, będę musiał, żeby do niedzieli, że tak powiem, dzisiaj jest poniedziałek, czyli jednego mam, tego co właśnie wrzucam, jeden się właśnie renderuje, no i jednego na niedzielę będę musiał zrobić, bo inaczej będzie Lipton.
W sensie zmontować, bo materiał mam, tylko chodzi o to, że będę musiał go zmontować. A wy go na pewno już oglądaliście, także też nie ma co tam wracać do przeszłości. Chociaż ktoś, kto nie oglądał wcześniejszych vlogów, warto obejrzeć. No wiadomo, że e, coś tam pewnie się czegoś dowie, tak? Jak wyglądała moja trasa poprzednia. W ogóle chyba będę to jakoś, kurczę, trasami nazywał.
Po trzystu metrach przejedź przez rondo, pierwszy zjazd.
<laughs> Haha, nawigacja. Nawigacja, naprawdę powiem wam, e, fajne jest to, że ona e, teraz mówi tak w miarę krótko i zwięźlej na temat, nie? A od wcześniej to jakoś ta nawigacja tak długo, długo, długo to wszystko trwało.
Przejedź przez rondo, pierwszy zjazd.
O, widzicie? Przejść przez, rond, przez rondo, pierwszy zjazd, tak w miarę szyb, szybko. To jest taka, wydaje mi się, mała różnica, którą odczuwam do, jak, jak na, na tą porę, nie? Jeśli chodzi o ten dźwięk. No, dawaj pani tą cytrynką, dawaj, teraz jeszcze, a dobra, to pan skręca, można cisnąć. I na Kalisz! I na Kalisz, później tam na Poznań. Znacie tą drogę. <laughs> Znacie tą drogę, jeździliśmy tyle razy. Dwunasteczka, dwunasteczka. Nie pamiętam późniejszych numerów dróg, ale znam drogę praktycznie na pamięć do samego Poznania. Bez nawigacji mógłbym jechać spokojnie. I mamy, proszę Państwa, przed sobą autostradę numer dwa już w stronę granicy. Jestem właśnie przed Poznaniem. No i słuchajcie, no widzicie, jak wygląda sytuacja. Jakby można rzec, nie za ciekawie. <laughs> Jakiś wypadek jest po drodze, gdzieś tam na jakimś zjeździe. I dlatego tak się to korkuje. A w lustereczku widzicie brameczki, czyli cebuliony zostały wybulone. To są ostatnie bramki przed granicą. No i co? Proszę bardzo. Za jakiś kawałek, e, słuchajcie, widzę koreczek. <laughs> Ciekawe, co tam się dzieje. To jest, wydaje mi się, granica. Tam coś się musi dziać na granicy, ze względu na to, że pokazuję tutaj stację benzynową jeszcze, jeszcze przed. No i e, ta stacja właśnie jest tam chyba bodajże Orlen, przed samą granicą. No i ciekaw jestem, co tam się od Janie Pawla. <laughs> Ach, jak zwykle pewne, pewne jakieś manewry, a z tego co się orientuję, to oni coś tam e, przyszaleli z tymi mm, szczepionkami. To chyba tak, coś tam oni, wiecie, e, kontrolują. Tylko nie wiem, czy to dotyczy kierowców, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Zresztą nikt nic na ten temat nie, nie mówił mi, no to znaczy, że raczej nie. Gdzieś tam po prostu mi się o uszy obiło, że Niemcy mają właśnie wdrążyć coraz więcej kontroli szczepionkowych. Ale czy to dotyczy kierowców? Wydaje mi się, że raczej chyba nie. Czy... Zresztą nie wiem, no okaże się, tak? Dam wam znać, co tam się działo. Tam też może być po prostu korek związany ze zwężkami. Jednak e, remonty, które są na dwunastce oraz dziesiątce, e, myślę, że po trzy na każdą, to dają czasami takie właśnie efekty i podejrzewam, że to jest właśnie efekt. A dzisiaj, słuchajcie, może być tak, bo mam zamiar przekroczyć granicę, tam dolecieć sobie do Mischendorfa. E, no, dzień wyjazdowy. Dzień wyjazdowy, więc może być tragedia parkingowa. E, no jest ten autohop później, tak jak żeśmy ostatnio lecieli, tylko że ja mam trochę większą stratę czasu teraz e, i wydaje mi się, że do tamtego autohofa po prostu najzwyczajniej w świecie nie dolecę, a nie chcę przekraczać czasu pracy ani jazdy e, ze z prostych przyczyn. No już w tamtym, w tamtym kółku tego trochę było. O, za piętnaście minut muszę zrobić pauzę. czterdzieści pięć. Na luzie. Mi się wydaje, że dolecę chyba do, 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 do Świecka. Akurat na Świecku zrobię sobie pauzę. Podczas mycia ciężarówki, podczas myjni. I co? I polecę sobie dalej. Ale pierwsze co to ogarnę tankowanie, tankowanie, myjnia i będzie można lecieć dalej. Jeszcze są te palety do kupienia, bo znowu jeszcze nie mam tych palet i jakby mi się udało te palety kupić, to bym je kupił. Ale nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Ja już wiecie, już straciłem nadzieję, dwa razy tam byłem po te palety. A wcześniej po drodze nic nie ma, także nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, wszystko będziemy na bieżąco aktualizować. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje tutaj. Korek, o kurde. Zapomniałem o tym, że trzeba zmienić pas. <laughs> Ale słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje. No korek jebitny, nie mówię to, co się dzieje do granicy. Jak tutaj jest taki korek, a do granicy, do, gra, do granicy jest, znaczy od, od mniej więcej wiaduktu do samej granicy jest korek, no i tam przez te wszystkie zwężki się korkuje.
Przed tobą zakręt o sto osiemdziesiąt stopni.
<laughs> Ale głos, co? Ja mam cały czas z niego bekę. No, ale ogólnie jest problem tam z tymi zwężkami, dlatego to się tak korkuje. Ja już jestem na granicy, właśnie wjeżdżam za chwilę na Świecko i będę, słuchajcie, o,
Po ośmiuset metrach wykonaj zwrot o sto osiemdziesiąt stopni.
ale przeszkadza tak jak tamta. E, za chwilę będę wjeżdżał na port Świecko, będę tankował i za chwilę od razu myjnia. Tylko nie wiem, czy mi sta- starczy czasu. No i słuchajcie, muszę poczekać, aż zatankuję ten przede mną, bo tutaj z lewej strony niby jest wolne, tutaj z prawej strony e, też jest wolne, ale ja mam z lewej strony wlew do AdBlue. No i niestety nie, czekam na to, na to stanowisko i tyle. Powiem wam, że zatankowane.
Jadę na myjnię. Czy jeszcze wiadę zobaczyć, czy są palety. Ale zatankowałem, słuchajcie, i powiem wam, że <laughs> na Świecku nie ma miejsca, gdzie zaparkować. Jeden z największych parkingów, na które zawsze mogłem liczyć. Ciężarówki wjeżdżają i bardzo szybko wyjeżdżają, bo nie ma po prostu miejsca. Lipa. Nie wiem, co to będzie za granicą. Nie wiem, po co ja się porywam z motyką na słońce. Chociaż <laughs> no, jak tu nie ma gdzie stanąć, no muszę jechać dalej, tak? Zobaczymy, co będzie u Niemca. Będę łapał pierwsze parkingi. Co ja na to poradzę? Palet nie było, ale była myjnia, proszę Państwa. No i właśnie z niej wyjeżdżam i jadę. Słuchajcie, już przez granicę przekraczam. Jadę się wpierniczyć w ten korek. Mam jeszcze dwie godziny jazdy. Gdzie dojadę? Nie wiem. Przed ringiem Berlina?
Po dwustu metrach skręć w prawo.
Nie wiem.
Następnie jedź prosto.
O matko.
Trzymaj się lewej strony.
O matko, tutaj gogle trzeba wyłączyć. Dobra, niepotrzebna nawigacja wyłączona. I można jechać. W sumie to tam też jest niepotrzebne, tylko właśnie on informuje o tych korkach i to jest takie dobre,
Skręć w prawo. Następnie jedź prosto.
dobre, dobre narzędzie w tym momencie.
Trzymaj się lewej strony.
<laughs> O, taki czyściutki zestaw. To jest to, to, co, to jest to, co lubię. Takim czystym, pięknym Mieczysławem wyczyszczonym. To jest to. <laughs> No, słuchajcie. No co, dzisiaj walczymy i walczymy o miejsca. Czy wywalczymy? Mam nadzieję, że wam uda mi się pokazać. Patrzcie to, co się dzieje. Ho, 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 ho. Niesamowite. No i do, dołączyliśmy właśnie do ekipy stojących w korku. Nawet nie jesteśmy na drodze w stronę granicy. Znaczy, niby jesteśmy, ale, ale nie na drodze, która prowadzi do granicy bezpośrednio, tylko na takiej drodze dojazdowej. No kurczę, niestety, no co, dobra, czekamy, zobaczymy, ile się zejdzie. dwudziesta pierwsza trzy. Jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt jeden i właśnie się uwolniłem ze zwężki, która tutaj jest na granicy. No i jadę już po niemieckiej, niemieckiej autostradzie w stronę Berlina. No i tutaj się zaczynają schody. Powiem wam, że te parkingi, które jakby można by powiedzieć były po drodze, W planach zaczynają przestawać być w planach, ponieważ do Mischendorfa dolecę, starczyłoby mi czasu do Mischendorfa, lecz tam miejsca raczej nie będzie, bo to by było za jakieś dwie godziny, to jest jakaś, znaczy za półtorej godziny, no. To jest przed, przed zerową, tak? W pół do zerowej, mniej więcej. No i to jest duży problem. Wcześniej jest ring Berlina, więc wiecie, jak to jest stać na ringu Berlina. Chociaż Mischendorf to też jest tak na granicy ringu, bo to jeszcze nie jest dwójka, tylko to jest tak chyba jeszcze dziesiątka, nie? Tak mi się wydaje. Raczej tak jest. No i dlatego Lipton. Lipton, panie. <laughs> Więc co, no kombinuję te parkingi, które będą po drodze i tyle, i staję gdzieś. No tyle wiary jedzie, że uwierzcie mi, że to będzie ciężko z parkowaniem. Tam korki są takie, że jak już tutaj na, na radiu gadali, że na powrocie ludzie zawijają i na powrocie stają. No ja nie lubię takich akcji. Zresztą tutaj, tutaj nie ma jakiegoś takiego, wiecie, parkingu, żeby szybko zaraz znowu nawrócić. Trzeba nadrabiać duże kilometry. Nie ma to sensu. Także będę próbował właśnie gdzieś tutaj coś uskutecznić. Pierwszy parking mam za trzy i jeden kilometra i tak zrobię. No bo po prostu nie ma sensu dalej jechać. No po prostu gdzieś pojadę dalej i, i przekroczę tacho. A tego bym nie chciał. Chyba się udało zaparkować. Chodźcie, zobaczymy. No i proszę Państwa, zobaczcie to. Już Wam pokazuję. Już się odwracam. Ostatnie miejsce za dupami. Ostatnie miejsce za dupami się udało wyrwać. Naprawdę wjechałem, mówię, to będzie moja miejscowa. Nie wjechałem tam przez stację. Mówię, kurde, jadę, jadę, patrzę, jest jedno miejsce za dupami, nie? No i się udało. Ostatnia, ostatnia miejscowa. Po tej lewej stronie będzie ciężko komuś się przytulić. Żeby oni trochę bardziej byli wysunięci, to jeszcze może by się udało i z tej strony poparkować, ale no raczej się nie uda. Także zostaję tutaj. Udało się. Udało się, bo by było naprawdę bardzo źle. Dalej już bym miał ciężko gdziekolwiek zaparkować. Ale żeby ten vlog nie był zbyt długi i monotonny, to zakończymy go już dzisiaj. Dokończymy resztę trasy w kolejnych vlogach. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapeczkę do góry, zostawcie też komentarz. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym. Na razie. Cześć!
Sound right, boy.